Twoja reklama w całym regionie. Telewizja imav. Oglądaj nas na YouTube oraz na kanale Amazing w Twojej sieci kablowej. Tarnów, Dąbrowa Tarnowska, Brzesko, Bochnia oraz okolice. Tylko teraz wiosenna promocja. Skontaktuj się z nami.
Dwa wypadki, jedna ofiara śmiertelna, jedna ranna i ośmiu nietrzeźwych kierowców. Taki jest bilans weekendu na drogach w Tarnowie i regionie. W sobotę w Rzepienniku Strzyżewskim motocyklista na łuku drogi zjechał nagle na przeciwległy pas ruchu i dalej do rowu, gdzie ostatecznie pojazd się zatrzymał. Mimo szybkiej pomocy mężczyzny nie udało się uratować. W niedzielę na skrzyżowaniu ulic Waryńskiego z ulicą Szpitalną w Tarnowie doszło do kolejnego wypadku. Wykonująca manewr cofania kobieta potrąciła przechodzącą przez skrzyżowanie osiemdziesięciosześciolatkę. Piesza z podejrzeniem złamania ręki i nogi została przetransportowana do szpitala. W weekend policjanci zatrzymali także pięciu rowerzystów i trzech kierowców, którzy zdecydowali się wsiąść za kółko po wypiciu alkoholu. Niechlubnym rekordzistą jadącym rowerem po spożyciu alkoholu był czterdziestoośmiolatek z Pilzna. Kierowca jednośladu miał dwa i sześć promila w wydychanym powietrzu.